Rada Miasta Ostrów Mazowiecka obradowała ponownie 8 grudnia. W sesji udział wzięło wielu zaproszonych gości. W sali konferencyjnej Urzędu Miasta oprócz radnych zgromadziły się m.in. władze pobliskich samorządów, przedstawiciele duchowieństwa, a także kierownicy miejskich jednostek, instytucji, służb i dyrektorzy placówek oświaty. Podczas spotkania dwoje radnych, Beata Herman i Władysław Krzyżanowski, nieobecni na poprzednich obradach, złożyli ślubowanie i odebrali zaświadczenia o wyborze. Następnie przewodniczący Miejskiej Komisji Wyborczej Ryszard Mierzejewski odczytał wyniki wyborów na burmistrza Ostrowi Mazowieckiej. W naszym mieście odbyły się dwie tury wyborów. W drugiej Jerzy Bauer uzyskał większe poparcie niż swój kontrkandydat Mieczysław Szymalski. Nowy burmistrz miasta złożył ślubowanie.
Obejmując urząd burmistrza miasta Ostrowi Mazowieckiej.
Obejmując urząd miasta, burmistrza miasta Ostrowi Mazowieckiej,
Burmistrza uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd sprawować będę
a powierzony mi urząd sprawować będę
tylko dla dobra publicznego
tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Burmistrz miasta Jerzy Bauer podziękował wszystkim zaangażowanym w przeprowadzenie tegorocznych wyborów samorządowych, zarówno komisjom, jak i komitetom, kandydatom i wyborcom, którzy wzięli udział w głosowaniu. Podziękował także za wsparcie udzielane mu podczas kampanii, przede wszystkim swojej żonie i dzieciom.
Zaproponowałem współpracę i współodpowiedzialność wszystkim miejskim komitetom wyborczym. Miniony tydzień był czasem licznych rozmów i konsultacji. Wszystko wskazuje, że wspólnie uczynimy duży krok naprzód w ostrowskim samorządzie. Życzę Państwu, sobie oraz nam wszystkim mieszkańcom Ostrowi, aby zasada pro publico bono była wśród nas zawsze obecna. Obejmując urząd burmistrza miasta, podtrzymuję wszystkie deklaracje z kampanii wyborczej, a pierwszą z nich była zgoda. A nic tak nie mobilizuje do dalszej pracy jak wspólny sukces. Wszystkim nam jest to potrzebne, bo wielka praca przed nami. Jej głównym celem będzie poprawa jakości życia Ostrowi, życia mieszkańców Ostrowi, uczynienie z niej dobrego miasta na przyszłość.
Jest to możliwe tylko poprzez gospodarczy rozwój miasta. Aby przejść od słów do czynów, potrzebna jest pogłębiona diagnoza naszych mocnych stron, naszych szans rozwojowych. Chcemy, aby Ostrów Mazowiecka stała się ośrodkiem pobudzającym dynamiczny rozwój całej ziemi ostrowskiej, aby skorzystały na tym również inne samorządy i jak największa grupa przedsiębiorców i mieszkańców. Stąd też zaprosimy do wspólnego namysłu i pracy samorząd powiatowy i wszystkie samorządy gminne naszego powiatu.
Burmistrz zapowiedział powołanie Ostrowskiego Forum Ekonomicznego skierowanego do przedsiębiorstw, samorządów i ludzi nauki, które wspomoże rozwój gospodarczy i ekonomiczny miasta. Poinformował o zakończeniu pracy wiceburmistrz Danuty Janusz i sekretarza miasta Tadeusza Legackiego, dziękując im za pracę na rzecz miasta. Na stanowisko swojego zastępcy wskazał Zbigniewa Chrupka. Następnie głos zabrali przybyli na uroczystość goście. Ksiądz prałat dr Jan Okuła dziękował władzy minionej kadencji za współpracę z parafiami, a nowej radzie i nowemu burmistrzowi życzył, by ich służba przyczyniała się do pomnażania tradycji i dobra naszego miasta. Życzył burmistrzowi, by realizował zamierzenia z kampanii wyborczej i pamiętał, że wszystko robi się dla człowieka, mówił senator Robert Mamontow. Poseł na Sejm Henryk Kowalczyk wyraził pewność, że rozpoczynająca się kadencja nowych władz samorządowych zaowocuje szybkim rozwojem Ostrowi. Życzenia powodzenia nowemu burmistrzowi w imieniu wszystkich stowarzyszeń i klubów działających na terenie miasta złożyli przedstawiciele zarządu Koła Wędkarskiego nr 64 Polskiego Związku Wędkarskiego. Radości i satysfakcji z wykonywanej funkcji życzyły dyrektorki placówek oświatowych.
W imieniu własnym, jak i zarządu powiatu chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia panu nowemu burmistrzowi, koledze z poprzednich dwóch kadencji, radny powiatu, wicestarosta powiatu ostrowskiego. Zawsze, zawsze sobie ceniłem tą współpracę. Ta współpraca była naprawdę bardzo dobra. Pan burmistrz mówił na swoim wyborczym spotkaniu, już po wyborach, jak wyniki były podawane, skończyły się igrzyska, zaczęły się schody. Życzę panu, żeby te schody każdy stopień był jak najłatwiej pokonywany, bo miasto to zasługuje, bo dużo pracy przed panem. Z najlepszymi życzeniami jeszcze raz od samorządu powiatu ostrowskiego.
Ustępujący burmistrz Władysław Krzyżanowski dziękował społeczności miasta za wsparcie w trakcie pełnienia przez niego urzędu. Słowa uznania skierował także do wszystkich pracowników ratusza, spółek i jednostek miejskich. To my dziękujemy za tę pracę i współpracę, za to, że potrafił Pan zaangażować cały ratusz, by służył mieszkańcom Ostrowi, mówiła w imieniu pracowników ustępująca wiceburmistrz Danuta Janusz. Po krótkiej przerwie Rada wznowiła obrady, podczas których wybrano drugiego wiceprzewodniczącego. Zgłoszona została jedna kandydatura, radnego Krzysztofa Laski. W tajnym głosowaniu otrzymał on poparcie 16 radnych. Następnie ustalone zostały składy komisji problemowych Rady Miasta oraz ich przewodniczący. Komisji Rewizyjnej przewodniczyć będzie Edward Podbielski, a Komisji Gospodarki Finansowej i Rozwoju Społeczno-Gospodarczego Beata Herman. Przewodniczącą Komisji Oświaty i Kultury, Kultury Fizycznej, Zdrowia i Spraw Socjalnych oraz Porządku Publicznego została Anna Krajewska-Polak. Natomiast przewodniczącym Komisji Planowania Przestrzennego, Budownictwa i Gospodarki Gruntami wybrano Tadeusza Malca. Jerzy Pawluczuk przewodniczyć będzie Komisji Gospodarki Komunalnej i Infrastruktury Technicznej oraz Ochrony Środowiska. Na zakończenie spotkania radni jednomyślnie podjęli uchwałę dotyczącą wynagrodzenia burmistrza miasta. Jerzy Bauer pobierać będzie uposażenie w wysokości około 12 tysięcy złotych, na które składa się wynagrodzenie zasadnicze, dodatek funkcyjny, dodatek specjalny oraz dodatek za wieloletnią pracę.